Nowe przepisy sprawią, że twój sąsiad zamilknie podczas swoich posiedzeń w toalecie. Serio, nadchodzi koniec budowlanej patologii. Mieszkasz w nowym szeregowcu, a przez kratkę wentylacyjną w łazience słyszysz, jak sąsiad nuci piosenkę z Czterech Pancernych pod prysznicem, a potem kłóci się przez telefon o cenę parówek i recytuje skład szamponu. Ściany cienkie jak papier, a ty wiesz o nim wszystko. No to koniec z tym. Nadchodzą nowe, bardziej surowe przepisy o wyciszeniu, które obejmą nie tylko bloki, ale też szeregowce, bliźniaki i domy, w których wydzielono co najmniej dwa mieszkania. Co dokładnie się zmienia? Po pierwsze, koniec z łazienką sąsiada tuż przy twojej sypialni. Nowe domy nie będą mogły już mieć ścian, gdzie po jednej stronie jest twoja sypialnia, a po drugiej kuchnia albo łazienka sąsiada. A jeśli deweloper naprawdę nie ma wyjścia, musi zastosować odpowiednie zabezpieczenia akustyczne. Po drugie, izolacja musi też chronić przed drganiami i hałasami z izolacji. To oznacza koniec z buczącą rurą i głośnym kotłem zza ściany. Ale jest jeden haczyk i to spory. Te przepisy będą dotyczyć tylko nowych inwestycji, tych, które powstaną po wejściu rozporządzenia w życie, czyli najprawdopodobniej po 20 września 2026 roku. Jeśli już mieszkasz w takim akustycznym koszmarku, to niestety prawo nie działa wstecz, więc trochę się jeszcze pomęczysz. Daj znać w komentarzu, co najdziwniejszego słyszałeś u swojego sąsiada. A jeśli planujesz zakup domu albo mieszkania i chcesz mieć pewność, że w umowie wszystko się zgadza, odezwij się. Sprawdzimy dokumenty, żebyś mógł spać spokojnie.